Na ekranie końcowym w grze dla znajomych boty mają moc pierwszą, a mimo tego w grze mają star powery. Plecak letniej Jessie ma zawieszkę do zamka, ale nie ma zamka. Na kanale najpopularniejszego zagranicznego youtubera Brawl Stars, Team Royale, w ostatnim odcinku w trzeciej minucie i trzeciej sekundzie pojawia się sitr0x grający Bibi. Na oblężeniu da się zrobić tak, żeby były dwa roboty w tym samym czasie. Zanim jeszcze przejdziemy do dzisiejszych mega ciekawych mitów, to sprawdźcie koniecznie, czy aby na pewno subskrybujecie mój kanał. Jeśli przycisk subskrybuj widoczny na dole pod ekranem obok mojego awatara jest u was czerwony, to koniecznie w niego kliknijcie, zasubskrybujcie mój kanał i zróbcie tak, żeby był szary, bo do końca roku lecimy po pięćset tysięcy subów. To teraz już oficjalnie, siemanko, z tej strony sitr0x i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pogromców Mitów Brawl Stars. W dzisiejszym filmie jak zwykle pokażę wam dziesięć mega ciekawych mitów, które proponowaliście w komentarzach pod poprzednim filmem, ale zanim do nich przejdziemy, to chciałbym pokazać wam jedną bardzo ciekawą aplikację, która jest sponsorem dzisiejszego filmu. A mowa tu o aplikacji lootboy kropka de, czyli aplikacji, w której zbieramy monety oraz diamenty, za które następnie możemy kupować i otwierać różnego rodzaju paczki. Twórcy tej aplikacji przygotowali dla was specjalny ten oto kod, dzięki któremu dostaniecie w tej aplikacji tysiąc pięćset lootcoinsów, czyli tysiąc pięćset monet oraz dwadzieścia diamentów. Kod ten możecie odebrać albo w aplikacji lootboy kropka de na telefony z Androidem, wtedy klikacie w lewym górnym rogu te trzy paski, następnie redeem code i tutaj wpisujecie BrawlGG, tylko bardzo ważna informacja, B oraz G G muszą być pisane dużymi literami, albo ten kod możecie wpisać po prostu na stronie internetowej lootboy kropka de. Jeśli macie iPhone'a, to niestety w aplikacji na iPhone'ie tego kodu nie wpiszecie, więc zróbcie to wtedy przez stronę internetową. I wtedy już prawie będziecie mogli otworzyć paczkę za dwa tysiące monet. Brakuje wam jeszcze pięćset monet, więc kliknijcie sobie od razu ten przycisk Daily w lewym górnym rogu. Za to, słuchajcie, dostaniecie tutaj darmowe sto pięćdziesiąt loot coinsów. I teraz, żeby dobić brakujące trzysta monet do otwarcia tej paczki, wchodzicie w zakładkę Comics i tutaj, moi drodzy, wystarczy, że przeczytacie i obejrzycie jeden z komiksów. Jak widzicie, po obejrzeniu komiksu wyskakuje komunikat, że otrzymaliśmy trzysta pięćdziesiąt loot coinsów. Otwórzmy sobie w takim razie paczkę za dwa tysiące monet i z paczek, słuchajcie, w tej aplikacji możecie otrzymywać różne rzeczy. Mogą to być na przykład kody do gier i z tego co wiem, twórcy tej apki dodali ostatnio do paczek za dwa tysiące monet prawie sto tysięcy kodów do pełnych wersji gier. Te gry po prostu czekają, aż się zdobędziecie i nigdy wcześniej aż tyle kodów naraz nie zostało dodanych. Mogą to być zniżki do zakupu na przykład sprzętu e, gamingowego albo darmowe gemy w Brawl Stars. Zanim do darmowych gemów przejdziemy, to otwórzmy sobie, słuchajcie, tę e, paczuszkę i sprawdźmy, co my tutaj mamy. Mamy, e, jak widzicie, cztery karty. Karty trafiły do naszego ekwipunku, dostaliśmy kod na grę Alien Cleanup Elite, dostaliśmy, słuchajcie, jakiś czołg w World of Tanks oraz jakąś tapetę. Ale, moi drodzy, twórcy tej aplikacji specjalnie dla nas stworzyli też tutaj personalizowane paczki. Jest paczka J J, Farella oraz paczka moja. I te paczki możecie kupić, ale nie musicie tego robić, bo możecie zdobyć je za darmo. Wystarczy, że wejdziecie w zakładkę Diamonds, następnie, słuchajcie, klikniecie Diamond Quests i tutaj, moi drodzy, e, będziecie mieli różne zadania do wykonania. Jeśli wykonacie e, zadanie, to otrzymacie liczbę gemów, która widnieje po prawej stronie, ale skoro mamy już diamenty, to otwórzmy sobie jeszcze pięć moich personalizowanych paczek. Każda paczka, jak widzicie, kosztuje sto diamentów, także nie tak źle. Wybieramy od razu pięć sztuk, naciskamy Get Now. No i uwaga, moi drodzy, otwieramy. Pierwsza paczuszka, zaraz zobaczymy, co tutaj ciekawego będzie. Przerywamy tą paczkę i mamy, słuchajcie, tysiąc monet. Do tego mamy jeszcze kilka e, innych ciekawych rzeczy. Jak widzicie, dostaliśmy kod do gry State of Mind, dostaliśmy bonus w grze World of Warships, dostaliśmy, słuchajcie, bonusy warte dziesięć dolarów w grze Non-Stop Night oraz bonusy warte siedem dolarów w grze Flick Arena. Ale okej, otwórzmy sobie kolejną paczuszkę, zobaczmy, co z niej wypadnie. Uwaga, mamy, jak widzicie, dwieście pięćdziesiąt monet, mamy też e, tutaj jakieś kodziki, dobra. Okej, czas na trzecią paczuszkę. W trzeciej paczce, jak widzicie, znowu dwa tysiące monet, w poprzedniej paczce też monety były. I z tego, co widzę, kartę Google Playa, a właściwie darmowe gemy do Brawl Stars. Tak, moi drodzy, jak widzicie, mamy kartę Google Play o wartości stu złotych, za którą będziemy mogli kupić darmowe gemy do Brawl Stars. Czas, moi drodzy, na dwie ostatnie paczuszki, zobaczymy, czy znowu będą jakieś darmowe gemy. Uwaga, mamy pięćset monet, em, czyli tych loot coinsów, mamy coś do World of Warships, mamy Bullguarda, dziewięćdziesiąt dni za darmo bodajże. Sporo tych bonusów, słuchajcie, ale czas otworzyć ostatnią paczuszkę. Uwaga, co mamy? Mamy siedemset pięćdziesiąt loot coinsów, mamy, słuchajcie, e, tutaj jakąś gierkę na P C, mamy, uuu, zniżkę do Rocketa bodajże na piętnaście procent, słuchajcie. Do tego bonus do gry Conflict of Nations oraz, moi drodzy, dwie gry na P C-ta. Jeśli chcielibyście, moi drodzy, takie paczki otworzyć u siebie na telefonie, to ściągnijcie tę aplikację, link do jej pobrania macie oczywiście podany w opisie, albo jeśli nie chcecie ściągać aplikacji, to możecie wejść na stronę lootboy kropka de i tam, moi drodzy, założyć konto. Z racji tego, że przed chwilą w tej aplikacji udało mi się wygrać kartę Google Playa o wartości stu złotych, za którą można kupić trzysta sześćdziesiąt gemów Brawl Stars, to po dzisiejszym odcinku ktoś z was tą kartę ode mnie otrzyma. Żeby ją zdobyć, wystarczy, że pod tym filmem zostawicie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i walniecie obok dzwoneczek, no i na dole napiszecie byle jaki komentarz. Najlepiej, gdyby były to propozycje mitów do kolejnego odcinka, ale jeśli nie macie pomysłu na żaden mit, to napiszcie cokolwiek. A jeśli chodzi o zwycięzcę z poprzedniego filmu, to jest nim Śliwka z X X X z tym oto komentarzem. Gratuluję, Śliwka, karta poleciała już do ciebie. Na ekranie końcowym w grze dla znajomych boty mają moc pierwszą, a mimo tego w grze mają star powery. Pierwszy, ale bardzo ciekawy mit w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, słuchajcie, oczywiście w grze z botami i zwróćcie uwagę, że boty mają pod sobą e, symbol czaszki, czyli symbol Brawl Stars. To oznacza, jeśli na ziemi jest taki symbol pod zadymiarzem, to to oznacza, że dany zadymiarz ma aktywnego Star Powera. Jak wiadomo, Star Powera można odblokować dopiero gdy ma się moc dziewiątą, wtedy dopiero można zdobyć Star Powera i gdy na postaci zdobędziecie Star Powera, to automatycznie postać wbija na moc dziesiątą. To oznacza, że jeżeli e, gracie ze Star Powerem, to no nie ma innej opcji, wasza postać musi mieć moc dziesiątą, no i teoretycznie e, u botów powinno być tak samo. No dobra, mam odliczanie, mecz zakończy się za cztery, trzy, dwa, jeden i uwaga, moi drodzy, koniec rozgrywki. Zaraz zobaczymy, e, którą moc będą miały boty. I jak widzicie, wszystkie boty mają e, obok siebie zero pucharków i moc pierwszą. Zwróćcie uwagę, że ja pod sobą mam moc dziesiątą, grałem ze Star Powerem, czyli wszystko się zgadzało, ale moi koledzy z drużyny, mimo tego, że pokazywało, że mają Star Powery, no to tutaj mają moc pierwszą. To oznacza, że Star Powera no nie powinni mieć, a jednak, jak widzicie, jakimś cudem mają. W związku z tym okazuje się, że boty jakimś cudem mogą mieć Star Powera na mocy pierwszej, a więc mit potwierdzony.
Gdy wybijesz się z odbijacza i będziesz leciał nad ultem Sandy, to w powietrzu będziesz niewidzialny. Drugi również ciekawy mit w dzisiejszym odcinku będzie, moi drodzy, sprawdzali z Natalią. Ja wybrałem sobie Sandy, bo Natalia e, Sandy'ego nie ma. Ja za chwilę postawię gdzieś tutaj na środku burzę i Natalia wtedy wyskoczy z odbijacza i zobaczymy, czy lecąc nad burzą w powietrzu Natalia będzie niewidzialna. Okej, słuchajcie, ult naładowany, rzucam tutaj burzę na środek, Natalia skacze z odbijacza i uwaga! Jak widzicie, tak, Natalia będąc w powietrzu i wlatując nad teren tej burzy, nagle zrobiła się niewidzialna, bo zrobiła się przezroczysta, czyli wygląda na to, że będąc w powietrzu nad, em, słuchajcie, burzą Sandy, stajemy się niewidzialni. W związku z tym drugi mit w dzisiejszym odcinku jest również potwierdzony. Plecak letniej Jessie ma zawieszkę do zamka, ale nie ma zamka. Kolejny bardzo szybki, ale bardzo ciekawy mit związany z letnią Jessie, którą jak widzicie mam wybraną. Obracamy sobie ją tyłem tak, żeby było widać plecak i zwróćcie uwagę, że faktycznie, moi drodzy, na tym plecaku wisi sobie zawieszka do zamka, ale nigdzie nie widać na nim tych ząbków od zamka. Sprawdźmy z drugiej strony, może gdzieś tutaj z boku plecaka będzie, ale no nie, ewidentnie zwróćcie uwagę, letnia Jessie tego zamka nie ma. Czyli teoretycznie, mimo tego, że jest ta zawieszka, no to plecaka swojego i tak nie da rady otworzyć. W związku z tym, jak widzieliście, mit potwierdzony. Na eliminacji po ponad siedmiu minutach włączy się odliczanie do końca rundy. Okej, kolejny mit w dzisiejszym odcinku, tym razem znany z eliminacją, czyli trybem, który, w którym również sprawdzaliśmy mity w poprzednim odcinku i podobno, słuchajcie, coś tutaj zmienili i teraz powyżej siedmiu minut zaczyna się niby odliczanie. Ja teraz zaatakowałem robota, chociaż w sumie nie chciałem tego robić, bo musimy go bronić tak, żeby te siedem minut wytrwał, ale czy ten mit będzie potwierdzony, za siedem minut się okaże. Okej, słuchajcie, zbliżamy się do siedmiu minut, mamy sześć pięćdziesiąt osiem, sześć pięćdziesiąt dziewięć i uwaga, siedem minut stuknęło, ale jak widzicie, żadnego odliczania jeszcze póki co nie ma. Mamy, słuchajcie, siedem czterdzieści, dalej nic. Zastanawiam się, czy ten komentarz to nie był czasem jakiś prank, żebym tylko tutaj stracił siedem minut, chociaż nie, zwróćcie uwagę, w tym momencie zaczęło się odliczanie i mamy siedem minut pięćdziesiąt sekund, czyli łącznie rozgrywka może maksymalnie trwać osiem minut, a więc wygląda na to, że no faktycznie Supercell coś tutaj zmienił i w tym momencie nie da się walczyć z bossem dłużej niż osiem minut. Po ośmiu minutach mamy, jak widzicie, podsumowanie gry, zająłem w tym momencie piąte miejsce, no i gra się kończy, a więc wygląda na to, że kolejny mit w dzisiejszym odcinku jest znowu potwierdzony. Na kanale najpopularniejszego zagranicznego youtubera Brawl Stars, Team Royale, w ostatnim odcinku w trzeciej minucie i trzeciej sekundzie pojawia się sitr0x grający Bibi. Kolejny bardzo ciekawy mit w dzisiejszym odcinku, który sprawdzimy nie w Brawl Stars, ale na YouTubie. Chodzi tu, moi drodzy, o kanał Team Royale, który ma na swoim koncie sześćset dwadzieścia siedem tysięcy subskrypcji i na tym kanale filmy robią całe mnóstwo wyświetleń. Podobno w filmie z Dynamite'em na miniaturce, który zrobił siedemset czterdzieści osiem tysięcy wyświetleń, w trzeciej minucie i trzeciej sekundzie jestem ja. Czas więc to sprawdzić, uwaga, jak widzicie, faktycznie jest w tym momencie odpalony Brawl Ball, mamy Sitroxa, który gra Bibi, który prawie strzelił bramkę.
A właściwie zdobył bramkę, bo gracz tej drużyny, z której było nagrywane, strzelił samobuja. Uwaga, no jak widzicie, ewidentnie sitr0x, jak widzicie, e, gra Bibi, leci tutaj na bramkę przeciwników i no w tym momencie e, bramka jest jemu przypisana, bo ktoś strzelił samobuja. Niestety, moi drodzy, muszę was zmartwić, że to nie byłem ja, tylko ktoś, kto się pode mnie podszywał, bo dawno już Bibi nie grałem. Mogło być tak, że ten film był nagrywany dawno, dawno temu i ja już po prostu tego meczu nie pamiętam, ale no tak jak mówię, takiej akcji nie kojarzę, nie przypominam sobie, żebym w ostatnim czasie grał Bibi na Brawl Ballu, tym bardziej, że na Brawl Ballu gram bardzo rzadko. W związku z tym, moi drodzy, no faktycznie, ktoś się pode mnie podszywał, e, mój nick zobaczyło prawie ponad siedemset tysięcy osób na tym kanale, ale niestety to nie byłem ja, czyli mit obalony. Chociaż w sumie w komentarzu nie było mowy, że to muszę koniecznie być ja, tylko było napisane, że pojawia się sitr0x grający Bibi. No faktycznie jakiś tam sitr0x był, czyli jakby na to tak spojrzeć, no to mit jednak potwierdzony. Jeśli Frank użyje ulta na Kruka, ale Kruk w tym czasie podskoczy, to i tak zostanie przez Franka zamrożony. Okej, moi drodzy, ten mit będę sprawdzał z moją dziewczyną Natalią. Mit bardzo ciekawy, ja wziąłem, jak widzicie, Kruka, Natalia e, wzięła Franka i tam gdzieś po prawej stronie już atakujemy razem Karla. Musimy teraz oczywiście naładować sobie ulty, a potem się spotkać. Okej, moi drodzy, mamy ulty przygotowane, Natalia, używaj ulta na mnie, uwaga, ja teraz skaczę i jak widzieliście, będąc w powietrzu, Frank jednak chyba mnie nie zamroził, ale żeby mieć sto procent pewności, spróbujemy to powtórzyć. Okej, moi drodzy, uwaga, drugie podejście, Natalia, używaj ulta, cyk, a ja teraz skaczę. No jak widzieliście, ewidentnie, będąc w powietrzu, ult Franka na nas nie działa, co było dosyć oczywiste, ale musieliśmy to sprawdzić, a więc wygląda na to, że mit obalony. El Rey Primo ma na swoim naszyjniku swoją twarz. Kolejny mit w dzisiejszym odcinku związany, słuchajcie, z El Rey Primo, czyli moim zdaniem najładniejszym skinem właśnie do El Primo. I w poprzednim odcinku sprawdzaliśmy mit, który mówił, że El Rey Primo ma na swoim berle swoją twarz. Wtedy okazało się, że ten mit był potwierdzony, bo faktycznie, jak wiecie, na berle El Primo jest jego twarz, ale podobno na jego naszyjniku również taka twarz jest widoczna. I zwróćcie uwagę, moi drodzy, że na tych dwóch okrągłych złotych elementach faktycznie jest widoczna twarz El Primo. Powiem wam szczerze, że sam chyba nigdy nie zwróciłbym na to uwagi, także fajnie, że piszecie mi e, takie e, mity w komentarzach. No i tutaj chyba nie ma co się zastanawiać, ewidentnie wygląda na to, że El Rey Primo ma na swoim naszyjniku swoją twarz, a więc mit potwierdzony. Kiedy na Brawl Ballu wieżyczka Penny z jej Star Powerem, który wystrzeliwuje bomby, zostanie zniszczona, a wszyscy przeciwnicy w tym czasie zostaną pokonani, to bomby zatrzymają się w powietrzu i spadną dopiero, gdy jakiś przeciwnik się zrespi. Okej, moi drodzy, kolejny bardzo ciekawy mit, w którym chodzi głównie o Star Power do Penny. Mam tutaj na myśli ten Star Power, który widzicie, czyli e, ostatni wybuch, i ten Star Power działa tak, że gdy działko Penny zostaje zniszczone, w stronę pobliskich wrogów trafia ostatnia seria czterech bomb, a każda z nich zadaje tysiąc sześćset osiemdziesiąt punktów obrażeń. I teraz, jak widzicie, zaprosiłem do gry Natalię oraz moich widzów, ja już im wszystko e, wytłumaczyłem i zaraz pokażę wam w grze, o co chodzi. Okej, moi drodzy, jesteśmy już na mapie i w tym momencie musimy naładować sobie ulta. I ja i Natalia, która jest w drużynie przeciwnej, musimy naładować ulty. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie.
Gramy tutaj na szczęście z widzami, także wszystko im dokładnie wyjaśniliśmy. I teraz tak, ja już ulta mam, Natalia ulta też już ma postawionego. I teraz ja rzucam tutaj wieżyczkę, Natalia, obij tą wieżyczkę raz. Zobaczymy, czy się uda. Dobra, i teraz szybko ustawcie się w linii, ustawcie się w linii, ustawcie się w linii. Dobra, pięknie. I uwaga, dobijamy was. I teraz wchodzę w yy, te miny, pięknie, wieżyczka rozwalona. I jak widzieliście, w momencie, gdy nie było nikogo na mapie, no to wieżyczka strzelała na oślep. Czyli to nie jest tak, że jak nikogo nie ma na mapie, to wieżyczka strzela bombami, bomby się zatrzymują w powietrzu i czekają, aż coś się pojawi. Tylko raz jeszcze zwróćcie uwagę, wieżyczka strzelała w każdą stronę, no bo po prostu nie miała żadnego celu. Wydaje mi się, że było to dobrze widoczne. W micie było napisane, że bomby zatrzymają się w powietrzu i spadną dopiero gdy e, gracze przeciw przeciwnej drużyny wrócą do gry, ale jak widzieliście, jednak tak się nie stało, a więc kolejny ciekawie zapowiadający się mit w dzisiejszym odcinku niestety obalony. Gdy El Primo skoczy ultem na Piper, która będzie w powietrzu, to i tak zada jej obrażenia. No dobra, czas na kolejny mit w dzisiejszym odcinku związany ze skakaniem. Ja mam, jak widzicie, e, Piperkę, Natalia ma El Primo, teraz musimy tylko naładować o siebie ulty. Natalia, ostrożnie, bo ja tutaj mam mniej życia od ciebie. Pięknie, ja już mam ulta naładowanego. No i słuchajcie, zaraz użyję ulta, Natalia użyje na mnie ulta i zobaczymy, czy jak będę w powietrzu, to zada mi obrażenia. Okej, Natalia, uwaga, na trzy cztery skacz na mnie, ja będę skakał wtedy do góry, uwaga, trzy, cztery. Cyk, ja skaczę do góry i jak widzieliście, Natalia, będąc pode mną, obrażeń mi nie zadała. Czasami w Brawl Stars jest tak, że dzieją się dziwne rzeczy. Myślałem, że tym razem również dziwna rzecz się wydarzy, no ale na szczęście wszystko działa tak, jak powinno, a więc mit obalony. Na oblężeniu da się zrobić tak, żeby były dwa roboty w tym samym czasie. Ostatni, chyba najciekawszy mit w dzisiejszym odcinku będziemy, moi drodzy, sprawdzali nie w grze, tylko ponownie na filmie. Użytkownik X-Prime udostępnił, słuchajcie, na Reddicie filmik, na którym jest pokazane, jak można zrobić tak, aby w trybie oblężenie na jednej mapie były w tym samym czasie dwa roboty. No i zwróćcie uwagę, filmik się, moi drodzy, zaczyna. Jak widzicie, w jednej drużynie mamy trzech dżinów, w drugiej drużynie mamy jakichś innych zadymiarzy, to nie ma większego znaczenia. No i teraz tak, jest to oczywiście gra dla znajomych. Dżiny, jak widzicie, odciągają tutaj robota, który idzie od drużyny przeciwnej, no i starają się ładować sobie ulty o zadymiarzy z drużyny przeciwnej. Jak widzicie, robią wszystko, żeby po pierwsze nie zginąć, a po drugie, żeby nie pozwolić temu robotowi dojść do ich bazy. Jak widzicie, tamci gracze nic nie robią, tylko dają siebie atakować, żeby dżiny mogły ładować ulty. Póki co idzie im to bardzo, bardzo ładnie. Po pewnym czasie, jak widzicie, robot powoli zbliża się do ich bazy, ale to jeszcze nie jest problem, bo jak widzicie, kolejny raz dżinki będą tutaj tego robota od tej bazy odciągały i zaraz, moi drodzy, zobaczycie, co się stanie. W tym momencie, jak widzicie, robot został wyjęty poza, poza to, to pole i teraz na mapie pojawił się drugi robot, bo minął czas, słuchajcie, tamten robot nie został pokonany i na mapie pojawił się drugi robot. W związku z tym w tym momencie, jak widzicie, na mapie są dwa roboty, które w tym samym czasie mogą atakować e, bazę przeciwników. Patrzcie, co się dzieje, dwa roboty lecą na bazę, na bazę przeciwników. Jak widzicie, e, tutaj no w tej chwili baza nie ma żadnych szans. Filmik się niestety zakończył, ale faktycznie, jak widzieliście, udało się zrobić tak, żeby w trybie oblężenie dwa roboty w tym samym czasie atakowały. Tak czy inaczej, przy wykorzystaniu błędu, że można mieć trzy takie same postacie w Brawl Stars w grze dla znajomych, da się coś takiego zrobić, a więc mit potwierdzony.
Tak czy inaczej, na tym, moi drodzy, kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli ten film wam się spodobał, strzelcie łapkę w górę, dobijmy pod tym filmem dwadzieścia pięć tysięcy lajków i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków Pogromców Mitów. W opisie, przypominam, macie link do aplikacji lootboy kropka de, na którą w dzisiejszym odcinku wam pokazywałem, więc ściągajcie, testujcie, otwierajcie paczki, bo może coś ciekawego za darmo uda wam się zdobyć.